Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony ponownie TransdimensionalOne. Powracamy do Stellaris kolektywną myślą. Gramy tylko na jednym D L C, na Utopii, i w poprzednim odcinku e, terraformowaliśmy, z końca poprzedniego odcinka terraformowaliśmy duży, suchy kontynent, bardzo e, adekwatna nazwa do tego świata, zmieniając go w świat roju, czyli teraz nie mamy żadnych limitów na dzielnice produkcyjne. Możemy umieścić tutaj tak dużo dzielnic produkcyjnych, jak tylko sobie zażyczymy. Jeżeli nie przekroczy to oczywiście wielkości naszej planety. Więc możemy tutaj znacząco zwiększyć produkcję żywności i produkcję energii, jeżeli taki będziemy mieli kaprys. I ten świat roju ma sto procent możliwości zamieszkania z, e, moi drodzy, e, z, dla wszystkich naszych dronów. Nikt, kto nie należy do umysłu zbiorowego, nie może na tym świecie mieszkać. Dodatkowo dziesięć procent więcej zasobów jest zgenerowane na tym świecie. Bardzo, bardzo, bardzo użyteczna rzecz. Coś jeszcze chciałem tutaj zrobić. Tak mi się wydawało, że coś jeszcze chciałem wyklikać na tym świecie. A tak, planetę peryferyjną zmienić w świat rolniczy. To pozwoli nam znacząco zwiększyć produkcję żywności. Przynajmniej z tamtego świata. W obrębie całości
Construction complete.
naszych światów to aż tak dużo, aż tak dużo nam nie daje. Możemy na przykład sprzedać żywność, kupić za to energię elektryczną i za tę ener-, tą energię elektryczną przeznaczyć na terraformowanie jakiegoś kolejnego świata. A z racji tego, że takie światy zapewniają plus dziesięć procent do, czego nie wiedziałem wcześniej, dziesięć procent więcej zasobów z miejsc pracy, to jest odpowiednik siedemdziesiąt procent stabilności. To wydaje mi się, że zdecyduje się terraformować również nasz ojczysty świat. Więc nasz ojczysty świat również stanie się światem roju. To nie jest aż tak użyteczne dla nas, bo nie będziemy mieli tutaj tak dużo dzielnic produkcyjnych, ale dziesięć procent dodatkowej wydajności dla naszych naukowców ładniej się powinno skumulować.
Powinno się to całkiem, całkiem, całkiem solidnie skumulować.
Incoming transmission.
Więc być może w przyszłości wszystkie nasze światy będą światami roju, któż wie. Będę chciał też ten świat cmentarny zamienić w świat roju. Okej, powolutku, powolutku do celu.
Incoming transmission.
Ten świat jest przemieniany w świat roju. Każde nowe źródło też właśnie można było przemienić. Zobaczymy, pomyślimy jeszcze o tym. Na ten moment nie jest to najbardziej istotna rzecz, na której musimy absolutnie zwrócić, musimy utrzymać naszą uwagę absolutnie.
Construction complete.
Kosmiczne gniazdo jest kolonizowane, prawda, jako świat, który sztuczny, który wyprodukowaliśmy od zera i z jakiegoś powodu musi być kolonizowany.
Incoming transmission. Incoming transmission.
Nie mam zielonego pojęcia po co, dlaczego, jak, na co i za jakie grzechy, no ale tak sobie wymyślili twórcy. Tak samo z um, światem pierścieniowym, prawda, dookoła gwiazdy. Budujemy go od zera, ale gdy skończymy budowę, to trzeba wysłać osobny okręt kolonizacyjny. O, właśnie o tym mówiłem, prawda, że to imperium zacznie się rozrastać. No to prognozowałem, prawda, o tym wam już mówiłem wcześniej. Wychodziłoby na to, że mm, spróbujmy przynajmniej zabezpieczyć sobie granicę, powiedzmy, w tym punkcie, w tym punkcie. Zobaczymy, jak daleko, zobaczymy, jak daleko dolecimy. Ale na pewno będę chciał zabezpieczyć sobie co najmniej tą przestrzeń, bo tutaj jest zbyt dużo mm, układów planetarnych, które mi się przydadzą. Te dalsze układy planetarne, które są tutaj, to są w głównej mierze układy planetarne, czy raczej same planety, mm, które to upadłe imperium uznaje za święte, więc jeżeli to imperium popełni taką głupotę jak skolonizowanie tych światów gajańskich, to upadłe imperium ich unicestwi i my będziemy mogli tutaj wejść na ich miejsce bez żadnych problemów.
Colony established.
Kolonia ukończona wreszcie. Administracja stacji mieszkalnej. Z jakiegoś powodu grafika jest jak dla zwykłych imperiów. No oczywiście zwykłym imperium w najmniejszym stopniu nie jesteśmy. I co tutaj można zrobić? Normalne konstrukcje można stawiać, ale jak widzicie, Jeżeli chodzi o ilość dzielnic, jakie możemy tutaj produkować, jest to bardzo ograniczone. Dziwne. Wydawało mi się, że kiedyś można było produkować dzielnice badawcze i właśnie z myślą o tym to postawiłem, ale nie można... Na... Wygląda na to, że jednak coś się zmieniło. A czy gdybym sięgnął po... Momencik, zrodzeni w próżni, to jest możliwość zamieszkania stacji mieszkalnej plus dwadzieścia procent, dodatkowe dwie dzielnice, to mnie nie interesuje zbytnio. Panowanie nad przestrzenią kosmiczną, nope, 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 nope. Zrodzeni w próżni, ciało jest słabe, tego nie możemy, nie możemy, nie możemy. Mistrzowie budownictwa, galaktyczne cuda. Okej, tym będziemy chcieli się pobawić w najbliższej przyszłości. Zobaczymy, czy będzie to możliwe do zrobienia. Jak wyglądają miejsca pracy tutaj? Mamy bezrobocie, bo orbitalne stacje są dziwne, przynajmniej na ten moment tak to wygląda. Postawimy co? Postawimy dzielnicę mieszkalną i jedną dzielnicę reaktorów. Powiedzmy, na dobry początek. Zobaczymy, jak to, na ile będzie to adekwatne, rozsądne, użyteczne czy przemyślane.
Construction complete.
Niska stabilność, kosmiczne gniazdo. No, wysoce zdestabilizowany świat na sam początek, tylko i wyłącznie dlatego, że mamy dwie populacje, a jedno miejsce pracy. Głupota, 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 co tutaj się wydarzyło. I wreszcie sięgniemy również po żywy metal, żeby móc lepiej pracować nad um, megastrukturami.
Incoming transmission.
Bo na ten moment my nie możemy postawić żadnej nowej megastruktury, prawda? Nie, tylko i wyłącznie kolejną stację mieszkalną moglibyśmy postawić. A jak widzieliśmy na załączonym obrazku, stacje mieszkalne wygląda na to, że są praktycznie bezużyteczne. A przynajmniej ja nie widzę dla nich prostego, rozsądnego i adekwatnego a, sposobu użycia na pierwszy rzut oka. O, teraz nam się kończy miejsce tutaj. E, najprawdopodobniej usuniemy... Dobra, najpierw ulepsz laboratorium, następnie zastąp dzielnicę rolniczą dzielnicą rolną. Ok.
Construction complete.
Dalej. Wy nie macie gdzie mieszkać, kolejna dzielnica rolnik. Wy macie ten problem, ale z tym problemem jakoś będziemy się użerali później. Źródło południa to jest ten świat, na którym mówiliśmy, że chcemy w przyszłości niedługiej produkować stopy w głównej mierze. Okej. Mam nadzieję, że ten świat nam się nie zbuntuje. Nie wiem jak. Okej, teraz już wszystko powinno normalnie zadziałać. Udogodnienia są normalnie zapewnione. Być może momencik, stacja przetwórcza, stacja mieszkalna, technicy generatorów, badacze, obronna, odlewnicza. Hmm, może zrobimy stację odlewniczą właśnie. Albo stację generatorów. Na ten moment to będzie stacja generatorów. Zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijać.
Incoming transmission.
W ogóle taka, takie pojedyn-, taka, taki pojedynczy reaktor, taka pojedyncza dzielnica reaktorów, to trzy miejsca mieszkalne, cztery miejsca dla dronów w porównaniu do dwóch miejsc mieszkalnych i trzech miejsc dla dronów.
Incoming transmission. Incoming transmission.
Jak, nieważne jak patrzę na tą orbitalną stację, wydaje mi się ona co najmniej kiepskim, słabym i nieadekwatnym rozwiązaniem. Węzeł naukowy. O tak, moi drodzy. O, nie, nie dawajcie mi tego typu wyborów. Węzeł naukowy albo bramy kosmiczne. Na ten moment chyba jednak zdecyduję się sięgnąć po węzeł naukowy bardziej. Węzeł naukowy to megastruktura, którą możemy w kilku etapach e, konstruować i która zapewnia nam bonus do, bonus do badań. Nie pamiętam, jak wysoki ten bonus do badań nam zapewnia, ale wiem, że absolutnie chcę na tym swoje brudne łapki położyć.
Okej. Wy macie co robić, wy macie co robić, wy macie co robić. Świetnie. No i zaraz nam się wpływy przegrzeją, że tak to ujmę, to co?
Construction complete.
A, subsydia rolnicze odpalimy. Z czego więcej produkujemy? A, a jaki jest koszt tego? Okej. Wyraźnie dużo lepiej będzie zainwestować w żywność i tą żywność sprzedawać. Szczególnie, że jest to również tańsze rozwiązanie pod względem kosztów wpływów. Więc na ten moment produkujemy żywność na rynek galaktyczny, sprzedajemy ją i za uzyskane kredyty energetyczne terraformujemy kolejne światy.
Construction complete.
Taki jest nasz zamysł roboczy. Zobaczymy, jak to będzie działać dalej. Tu, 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 tu. Momencik. Stacja orbitalna kosztuje nas w utrzymaniu stopy.
Incoming transmission. Construction complete.
Okej, czy już wiem, że nigdy żadnej kolejnej stacji orbitalnej nie wybuduję, jeżeli nie będę miał ku temu mm, konkretnego powodu, czyli najprawdopodobniej nigdy nie wybuduję takiej stacji, yy, stacji orbitalnej.
Construction complete.
Okej, okej, okej. Na coś jeszcze powinienem zwrócić uwagę? Na ten moment najbardziej chciałbym zwrócić uwagę na rozsądną ilość laboratoriów rozmieszczonych na wszystkich moich światach. Momencik, jak my tutaj stoimy? Masz trzy magazyny konserwacyjne, ty masz tylko dwa. To jeszcze jeden i dopiero wtedy pozwolę ci na laboratorium kolejne. Momencik, skończył nam się bonus do produkcji energii elektrycznej. Nie, z bonusem tak dużo jej zużywamy.
Construction complete.
Auć. To może zaboleć. I ten bonus wreszcie utracimy. Ehm, nasz świat główny powolutku, powolutku będzie zmierzał ku ostatecznemu wypełnieniu.
Incoming transmission.
Czyli najprawdopodobniej będziemy mieli koło stu trzydziestu jednostek populacji na tym świecie zaledwie. Długość życia przywódców mnie nie interesuje, to też mnie interesuje, to też mnie nie interesuje. Czyli najtańsza technologia użyteczna dla nas to będzie limit marynarki wojennej.
Incoming transmission.
Dobrze, dobrze, powolutku, powolutku do celu.
Construction complete.
Nie macie gdzie pracować. Nie macie gdzie pracować, powiadasz. No to co? Więcej laboratoriów badawczych, prawda? Ulepszonych laboratoriów badawczych, czyli koszt w gazie egzotycznym. Niestabilne źródło. Co ja tutaj chciałem zrobić z tobą? Na ten moment chwilowo węzeł energetyczny. Na ten moment chwilowo kominy, kominy geotermalne. Odblokuj sobie. Zmiana etyki rządów. Nie interesuje mnie to.
Incoming transmission. Construction complete.
A, i mówiłem, że chcę ścigać się o zabezpieczenie tego terytorium i ścigam się w takim tempie, że zapomniałem o tym, że miałem się ścigać.
War declared.
Tartuga, Briantis.
Research complete.
Najprawdopodobniej położymy rękę tylko na tych światach.
Construction complete.
Szkoda, że wymknie się nam ciemna materia, złotek. Ale zawsze możemy ją na rynku galaktycznym kupić, więc to nie jest jakiś olbrzymi problem. Za to fajnie było mieć kadłuby pancernika ulepszone. W przyszłości to ten rzadszy wariant ulepszenia kadłubów pancernika również. A ten statek konstrukcyjny mógłby się przelecieć tutaj i podpiąć nam
Construction complete.
i podpiąć nam, moi drodzy, żywy metal, bo żywy metal będzie rzeczą, która w przyszłości, gdy sobie tego zażyczymy, w edyktach, będziemy mogli użyć go.
Incoming transmission.
O, superkonstrukcja z żywego metalu. pięćdziesiąt procent szybsza produkcja mm, superstruktur. Mega inżynierii, prawda? Węzeł naukowy. No tak, będę chciał na tym węźle naukowym swoją łapkę położyć. Zastanawiam się, gdzie ten węzeł naukowy yy, postawię, bo nie pamiętam, jak to, jak to działa. Być może na przykład w tym układzie planetarnym, albo tutaj, w szutrach. Postawię węzeł W Epsilon może. Dookoła tego świata jałowego. No zobaczę jeszcze, zobaczę jeszcze jak, jak zdecyduję się to zrobić.
Construction complete. Construction complete.
Bo nie pamiętam, co ta megastruktura robi konkretnie. Niektóre megastruktury dość odrobinkę znaczniej wpływają na inne planety w układzie. O, i to jest nasz świat kontynentalny, prawda, przerobiony na świat roju. Czyli duży suchy kontynent jest teraz nazwą nieadekwatną. Eee, ulepszymy ciebie o oczko i co? Może jednak pójdziemy dalej w badanie. Mimo tego, że się zapierałem nogami i rękoma, to jednak koniec końców moich podstawowych przyzwyczajeń, prawda, i preferencji dość trudno mi się mm, zwyczajnie pozbyć. Trzy populacje, jedenaście mieszkań.
Incoming transmission. Incoming transmission.
Będzie trzeba na to rzucić okiem. Skuteczność administracyjna to jest rzecz, w którą będziemy chcieli dość dużo inwestować. To jest praktycznie rzecz, w którą będziemy na zmianę inwestowali już do końca naszej e, rozgrywki, ponieważ jest to technologia powtarzalna. Jest to technologia, którą można opracować nieskończoną ilość razy, tylko za każdym razem staje się coraz droższa, czyli efektywnie skończoną ilość razy można ją opracować tylko. Mamy skończony mm, czas rozgrywki. No ale wiecie, o co mi chodziło, mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, węzeł synaptyczny sobie tutaj postaw. Eee, dlaczego ja postawiłem tutaj oczyszczalnię metali? Dlatego, że to będzie niedługo świat roju. Ok. Dzielnica górnicza. Świetnie, świetnie, świetnie. Te statki badawcze zupełnie nie mają co robić, prawda? Czyli na dobrą sprawę one nas kosztują kredyty energetyczne tylko. Momencik. Czy ja zupełnie zapomniałem o pewnej istotnej mechanice gry? Tak, zupełnie zapomniałem o pewnej istotnej mechanice gry. Jeżeli nie macie co zrobić ze swoim statkiem badawczym, po prostu wyślijcie go na swój świat. W ten sposób, w ten sposób, moi drodzy, będzie on wspomagał badanie. Czyli tak, suchy kontynent, źródło, następnie suchy kontynent. Sprawdzam, jakie... A, i dla ciebie nie stworzyliśmy...
Okej. Musimy stworzyć nowy sektor. I musimy przydzielić zarządcę. Zupełnie o tym zapomniałem. Na śmierć o tym zapomniałem. Zainteresowanie architekturą, żywność z miejsc pracy. Jak to wygląda na ten moment? Oba te światy być może w przyszłości będą światami roju. Chociaż na ten moment ja bym jednak preferował... A, weźmiemy zainteresowanie architekturą może, czy jednak długofalowo coś bardziej by się przydało. A niech będzie zainteresowanie architekturą. E, I tak, ty produkujesz tyle co nic, ty produkujesz tyle co nic, czyli jeszcze raz zaglądamy tutaj. Interesują nas następujące światy. Interesuje nas nowe źródło i suchy kontynent. Nowe źródło, jesteś tutaj, więc ty przylecisz i będziesz asystował w badaniach. I suchy kontynent jesteś tutaj. Ty przylecisz i będziesz asystował w badaniach. Ok. Zupełnie na śmierć o tym systemie zapomniałem, więc dobrze, że koniec końców to chociaż przypadkiem mimochodem ogarnąłem.
Incoming transmission.
Kolejne rzeczy, które mnie nie interesują. Oczywiście w przyszłości, jeżeli będziemy walczyli z Imperium, które posiada napęd skokowy, tak jak to upadłe Imperium, to nasza postawa obronna, tak którą obecnie zdradzamy, prawda? Czyli wąskie gardła i potężne fortyfikacje, zwyczajnie nie będzie miała podstawy, aby działać, bo przeciwnik sobie przeskoczy na przykład stąd tutaj w bardzo prosty sposób. E, tylko, że jeżeli dobrze pamiętam, A I bardzo późno, jeżeli w ogóle, to zwykłe A I, bardzo późno, jeżeli w ogóle jest w stanie te napędy skokowe samemu użytkować. Węzeł naukowy możliwy do budowy za trzynaście miesięcy, więc już na ten moment zbuduję nowy statek konstrukcyjny i wyślę go do Exilion. Pozwolę na przykład zbudować tą strukturę nad tym światem stopionym, powiedzmy. Zobaczymy jeszcze, gdzie ja będę mógł go wybudować. To tylko dookoła gwiazdy.
Czy to około właściwie planety? Nie pamiętam, nie pamiętam tego do końca. Za trzy miesiące będziemy mogli odblokować nową korzyść z rozwoju. Gdybyśmy chcieli, moglibyśmy już sięgnąć po kolejną korzyść z rozwoju. Tylko tak jak wam mówiłem wcześniej, nie jestem pewien, które są dla mnie najistotniejsze. Chciałbym położyć ręce na galaktycznych cudach. I później mistrzowie budownictwa. Czy to są dwie rzeczy zarezerwowane, prawda? Czy to jest, zostaną nam trzy sloty. Tego jednak nie chcę brać, bo habitaty mnie nie interesują, czyli nadal mamy trzy sloty. Z tych rzeczy żadnej z nich nie możemy wybrać, więc zostają nam te rzeczy tutaj. Możemy sięgnąć jednak po ewolucyjne mistrzostwo i zaprojektować naszą rasę, przeprojektować naszą rasę, tylko nawet nie wiem, na ile byłoby to użyteczne na ten moment i to jest za dużo zabawy z planowaniem na przykład podras specyficznie pod badania, pod konstrukcję, pod wydobywanie. To jest naprawdę za dużo z tym zabawy. Najprawdopodobniej wezmę Mistrzostwo Natury, co sprawi, że wszystkie nasze światy będą miały dwie więcej dzielnic, jeżeli zrealizujemy odpowiedni projekt. I być może wezmę imperialny przywilej. Na jedną wizję odrobinkę późno, szczególnie że jeden z bonusów jest zbyteczny. Galaktyczny zawodnik być może będzie nam niezbędny, żeby zawalczyć z upadłym imperium. Dobrze było na wszelki wypadek zostawić sobie obrońcę galaktyki, gdy pojawił się kryzys, który, z którym inaczej sobie nie poradzimy. Więc mistrzostwo natury jest jedną z możliwości, imperialny przywilej jest jedną z możliwości, ale nie jestem pewien, na ile będę chciał po nie sięgnąć w tym konkretnym punkcie czasu. Eee, czyli tak, raz, dwa, no i tak jak mówiłem, zostają nam trzy. Pomyślę o tym jeszcze troszeczkę, na ten moment nie wybiorę żadnego bonusu. Chociaż na przykład imperialny przywilej byłby użyteczny już w tym punkcie. Jeżeli na niego byśmy się zdecydowali, to byłby użyteczny teraz najbardziej.
I wtedy nie miałbym żadnego wyboru. Musiałbym wybrać między obrońcą galaktyki, galaktycznym zawodnikiem i ewolucyjnym mistrzostwem. Gdzie to ewolucyjne mistrzostwo też nie jest aż tak krytyczne dla nas. Hmm. Dobrze, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i życzę spokojnego dnia. Do zobaczenia, moi drodzy. Hej, hej!